Jan Englert zatrudnił własną córkę. W sieci wybuchła burza, wstyd. Helena Englert, córka znanych aktorów Jana Englerta i Beaty Ścibakówny, coraz śmielej kroczy ścieżkami rodziców. Ostatnio wzbudziła sporo emocji decyzją o występie w Hamlecie na deskach Teatru Narodowego w Warszawie, gdzie dyrektorem jest jej ojciec. Internauci nie są zadowoleni. Helena Englert zadebiutowała w filmie Pokusa, nie ogranicza się tylko do ekranu. Teraz Helena Englert zaskakuje swoją obecnością w teatrze. W najnowszym przedstawieniu Hamlet Williama Shakespeare'a, reżyserowanym przez Jana Englerta, Helena wcieli się w postać Ofelii. W spektaklu wystąpi również jej matka, Beata Ścibakówna, jako królowa Gertruda. Jan Englert zatrudnił własną córkę. W sieci wybuchła burza, wstyd. Takie rodzinne zestawienie w jednym spektaklu natychmiast wywołało dyskusję w sieci. Internauci zwracają uwagę na fakt, że Jan Englert obsadził w przedstawieniu zarówno żonę, jak i córkę, co budzi podejrzenia o nepotyzm. Komentarze w sieci są jednoznaczne, wielu widzów wyraża swoje oburzenie, twierdząc, że takie działania nie przystoją instytucji kulturalnej, jaką jest Teatr Narodowy. Teatr Narodowy wizytówka polskiego nepotyzmu. Trochę wstyd, pisał jeden z internautów. Ostra krytyka padła również pod adresem samej instytucji. Skrajny nepotyzm nie przystoi takiej instytucji. To jest po prostu brak wyczucia i uczciwości. Miejsce familijnych spektakli jest w przestrzeni teatrów prywatnych. Cóż, pozostaje wielki niesmak, grzmią oburzeni widzowie.